Hejka! Dzisiaj mam y, kulę Lol Surprise. Chciałabym Wam je pokazać. Najpierw może zaczniemy od żółtej kuli. Żółta kula tak wygląda. Teraz otwórzmy sobie kieszonki. W pierwszej jasno-różowej mamy. Ech, muszę wycisnąć to, ponieważ nie widać. Wszystko. Wszystko. Rebusik. Rebusik jest taki. Słoneczko plus buziaczki. Otwieram drugą kieszonkę. Tu mam strój mojej laleczki. Jest on biały w kropeczki. Tu odłożę. Dobra. Otwieram trzecie drzwiczki. Też jasno-różowe natomiast. Oj, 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 coś się tu zablokowało. Okej. Tu mam taką ładną buteleczkę czarno-biała. O, cześć siostra. Otwieram ostatnie już drzwiczki teraz. Chyba ostatnie, bo nie pamiętam. Jeżeli to ostatnie, to ekstra. Ciekawe, co w nich będzie. Oho! Takie ładne, czarne okularki. Tak? Tak? O, to moja mała siostra. Dobra, teraz yy, może odczepię tą rączkę, będzie mi łatwiej otworzyć kulę. Oj, oj, ale się jeszcze tu mi się wcześniej zdawało, czy była chyba jeszcze jedna niespodzianka, ale dobra. Trudno. No dobra. Okej, otworzymy. Ułoży się kula. W kuli miałam taką torebeczkę. Ładną różową, wyglądającą jak spódniczka. Laleczko, odsuń się kawałeczek, prosiłabym. Taką. I jeszcze w kuli widziałam, że była taka, o, szczotka do włosów. Rybka, która z szczotką. Dobra. I oto moja laleczka.
Dobra, teraz ją szybciutko ubiorę. No i zaraz przechodzimy do drugiej kuli. Bluzeczka. Dobra. Teraz wezmę pod wodę. Dobra. I nakarmię moją laleczkę. Ciekawe, co ona będzie robić. No i co? Dwa, jeden. Coś robisz? Czy nie? Może więcej trzeba? O, żeby się nie odleciał pod nos. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Moja laleczka pluła. O, ona też zmienia kolor pod zimną wodą widocznie. Bo to jest trochę zimna woda i tutaj jej się robią takie jakby rzęsy pod spodem tutaj, o, pod oczkami. Bardzo leciutkie, ale są. Dobra, włóżmy ją na razie tutaj do wody. Gadżety jej przesunę na bok tutaj, o, z tyłu. O, dobra. Zajmijmy się drugą kulą. Jest różowa. Taka. Sprawdźmy. O! Ona ma inne drzwiczki, zobaczcie. Różowe i złote. Śmieszne. Dobra, zerknijmy do pierwszych drzwiczek. O! Nic nie ma. Drugie drzwiczki? Też nic nie ma. Uuu, trochę dziwne. O, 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 tu się aż za pełno zrobiło. Takie czarne spodenki. No i jeszcze coś w jednej kieszonce. Dwie rzeczy, żeby było to hicior. Wyskakuj, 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 wyskakuj. Proszę cię, wyskakuj. O, i takie ładne babeczki cztery. Dobra, sprawdzę kolejne drzwiczki. Może też nic nie będzie. A jeżeli nic nie będzie, to szkoda. Tu nic nie było, tu też nic. O, jeszcze coś tu widzę. Taką oto czarno-złotą buteleczkę.
I jeszcze coś tu jest. Mm. Taka złoto-biała bluzeczka. Dobra, teraz skoro wszystkie niespodzianki się skończyły, odczepię moją rączkę. O! Czekajcie jeszcze chwilkę. Zauważyliście, że przy tej rączce jest taki napis LOL Surprise, a tu nie ma? O, o, do tej laleczki natomiast była dołączona latarka. Ona świeci, ale jesteśmy na słońcu, więc nie widać. No i moja mała laleczka. Taka. Dobra, szybciutko ubieram. Tylko jedna rzecz mnie dziwi, że jedna rączka ma napis LOL Surprise, a druga nie. To jest najdziwniejsze. Ubieram ją. Coś ta butelka jest trochę twarda. Teraz cię nakarmię. Ciekawe, czy ta będzie pluła, czy co będzie robiła. Hmm. Mam jeszcze jedną kulkę. Mm. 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 Ta chyba psika uszami. O, ale brudna. Brudna, brudna, brudna. Dobra, skoro ta psika uszami, to wskakuj do wody. Też? Dobra, to ja wam natomiast pokażę te rączki. Zobaczcie, są trochę inne. Patrzcie, bo tu jest LOL Surprise, a tu nie ma. Dobra, dobra. Dosyć gadulenia. Zamykam te kuleczki. Żeby mieć więcej miejsca, to je od razu odłożę na bok. Ale co jest w tych kuleczkach najlepsze, to że można z nich zrobić torebeczki małe. Dobra. Jedna.
Druga. Butelki niech sobie pływają. Wymyśliłam taki pomysł, że moje laleczki by mogły pójść do piachu ze mną się pobawić. O, cześć Lenka! Dobra, to wy sobie usiądziecie tutaj, laleczki. Oj. Albo niech się położą. Okej. Tu trochę piachu dla was. Dam. Ty sobie tu usiądziesz. Tobie też dam trochę piachu. Ty sobie w tym piachu usiądziesz? O, Lena, też chcesz się bawić? Czekaj, mrówka po tobie łazi. Tak? Mrówka po Lence łaziła. Tak? Mik. Ciuk, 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 ciuk. Zbuduję z wami zamek. To? Jeden duży zamek, jeden duży zamek. Ech. O! Później się wykąpię. Dobra. Teraz zbudujemy zamek. Ech. Lena ma być większy?
Nie.
Nie. Szkoda, że nie ma łopaty.
Tak?
Tak, tak. Bo ja tu nie mam. Widzicie mój mały zamek?
Tato! A!
Co? Co, Leneczko?
A. A.
Ja wezmę sobie grabki. Skoro tak, to wezmę grabki. Dobra, dobra. Dosyć, Lenka, pisku. Ja tu buduję zamek. I proszę mi nie wchodzić na moje terytorium, bo ja tu buduję zamek. Siup. Widocznie nie jestem jedyna, która w taką pogodę się bawi w piaski. Lenka, błagam cię, tylko na mnie nie syp.
Nie.
Nie będziesz na mnie sypała?
Nie.
No i dobrze.
Tak.
Budujesz zamek?
A.
Aha. Dobra. Uj, kręcąca się dziurka. Może ty pójdziesz tutaj? A? Ui, a ty druga pójdziesz natomiast tutaj. Ciup, ciup.
Ciup, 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 ciup. Będziecie częścią mojego zamku. <laughs> Moje laleczki są częścią zamku. Okay. Ale wciągła piasek. Dobra. O, tobie jeszcze trochę rączkę widać. Uuu. Oj, zaraz pójdziesz się wykąpać. Uj. Dobra. Może teraz pójdą się wykąpać. Wyciągnę buteleczkę.
O ja cię, ile tu piachu.
Dobra, to pa. Wciskajcie łapki w górę i subskrypcję. Pa, pa!